Jesteśmy na parkingu pod Garuda Wisnu. Jak widzicie, parking jest płatny. Dla skuterów również. Jak wam się nie chce iść na nogach, to zawiezie was taki oto autobusik za free, centralnie pod sam Centrum Kulturalne Garuda Wisnu. Przechodzimy kontrolę bezpieczeństwa, jak wszędzie. Nie wolno tu latać dronem, nie wolno wnosić ostrych przedmiotów, ani niereligijnych, za to można wnieść jedzenie bez problemu. Także luz blues. Dron w plecaku też jest, no ale widać polatane to tutaj nie będzie. E, bilety na Garuda Wisnu kosztują sto dwadzieścia pięć tysięcy od osoby za regular price, wejście. Jeśli chcecie przejechać się samochodzikiem buggy, to dodatkowo czterdzieści tysięcy za osobę. Kupujecie takie bilety, dostajecie rachunek i na górze macie refreshment drink w restauracji dla Was. E, generalnie w środku możecie wejść, jeśli kupujecie regularny bilet, tylko do środka. Na górę nie możecie wjechać. Jeśli chcecie wjechać na górę, kolejny bilet kosztuje sto pięćdziesiąt tysięcy. Na samej górze są dwa punkty. Na dziewiątym piętrze jest muzeum, na dwudziestym trzecim piętrze w tam takiej dziurce jest punkt widokowy, ale dla czterech osób to dla mnie jest niestety już masakryczny koszt, więc idziemy na dół na plac Garudy i Wisnu. Schodząc na dół w połowie drogi znajdziecie miejsce, gdzie można zapewnić atrakcję dzieciom, ale też przejść do, na plac Garudy i Wisny e, i cieszyć się takimi, jak zobaczycie, wyciętymi w skałach tunelami, które dają trochę ochłody. Tak jak wspomniałem, osobny plac Garudy, czyli jak widzicie, ogromnego stwora, na którego skrzydłach i grzbiecie poruszał się Wisna. Mały youtuber rośnie. Chociaż zapędy ma tylko do shortsów. Szybka kasa go interesuje. Po wyjściu na sam dół lądujecie w food courcie i jakieś Starbucksy, jedzonko. Jeśli kupiliście bilet, to idziecie do restauracji Jalangan na darmowe napoje. No i generalnie do wyjścia na dół, e, na parking. Siemanko, krótka przejażdżka. Jesteśmy pod świątynią Uluwatu na parkingu. Wjazd kosztuje dwa tysiące od samochodu, tysiąc od skutera. E, kupujemy wstęp i idziemy. Od razu kupujemy, zabukowaliśmy wejście na Kecak Dance na wieczór, także wszystko przed nami i ruszamy dalej. A więc kupujemy bilety, pięćdziesiąt tysięcy rupii bilet dla osoby dorosłą, trzydzieści tysięcy rupii za dziecko, sto sześćdziesiąt tysięcy wydane, jesteśmy w środku.
No i czaimy, gdzie te małpy gotowe nas zaatakować, jak nas postraszyli. Jak widzicie, lokalną atrakcją tego miejsca jest małpa, która porwała okulary czyjeś i teraz postanowiła je po prostu zjeść. Dlatego tutaj wszystkiego trzeba pilnować. Na każdym kroku telefonu, plecaka, wszystkiego od A do Z. Bo takie małpki jak ta tutaj za mną potrafią zjadać ludziom wszystko od A do Z. Turyści polują na upragnioną fotę na Insta, a małpy polują na ich telefony i okulary. Kurczę, komedia tutaj jest straszna.
Nie chowaj. Tato za tobą! Nie, nie atakuję, nie atakuję. Nagrywaj.
Borysa czapka. Tam z tyłu świątynia, jak widzicie, to jest droga do świątyni. Tyle tych schodów jest. Cała ścieżka jest do przejścia, jakieś dziesięć minut maksymalnie drogi. Oczywiście po drodze trzeba uważać na czapki. Jak widzieliście, mój synek stracił czapkę, małpa dosyć agresywnie podchodziła do tego, nie chciała jej oddać. E, także czapka została. Trzeba uważać na telefon, na wszystko, co się trzyma na głowie, na szyi, bo wszystko może wam e, zniknąć. Także powoli wracamy e, w kierunku świątyni i idziemy na taniec kecak o zachodzie słońca. Very fast. Słuchajcie, największe kokosy ever do picia. Chyba litr mleka w środku, zero miąższu. Słuchajcie, a teraz piękna świątynia w Uluwatu, Instagram versus wersja na żywo.
Nie mam pojęcia. No zobacz.
Ludzi na ten pokaz wchodzi około ośmiuset, jak po szybko naliczyłem. W kolejce, żeby zająć przyzwoite miejsce, musicie stać godzinę minimum. Jak przyjdziecie dziesięć minut przed kolejką, to zostanie wam tyle miejsc, co teraz, czyli prawie w ogóle nic. Także generalnie jest masakra, trzeba się uzbroić w cierpliwość. Druga sesja show zaczyna się jak już całkiem ciemno, a pierwsza kończy się jak za, kończy się zachód słońca, więc generalnie lepiej wybrać pierwszą sesję. Przede wszystkim jest wcześniej i jest na niej mniej ludzi, na tej drugiej jest po prostu kosmos, kosmos, kosmos.
Co on tam dary dał na ziemię?
Chcą go chyba ochrzcić.
Ja pierdzielę, jak
Sylwia, gdzie są strażacy? Po ciężkim dniu zwiedzania Garuda Wisnu i Uluwatu przyszedł czas na kolację z owocami morza. Taki set kosztuje dwieście zeta. Homar, kilogramowa ryba, mule, e, langustynki, krewetki. Masakra. Na plaży rewelacja. W komplecie cztery napoje, jak widzicie. Jest ogień.
dać.
I krab.